Dzisiaj nie ma czasu do stracenia, więc jedziemy busikiem za osiem złotych pięćdziesiąt kilometrów i później będziemy się zastanawiać, co dalej. No i w trzy minutki złapaliśmy sobie do Kaş busika, chyba za darmo, ale się okaże, nie? I tam właśnie jedziemy. Mamy tam wynajętą willę, sto pięćdziesiąt metrów z basenem. No powiem tak, pogoda w kratkę. <laughs> Tam gdzie jedziemy, tam pada. Ale to nas wcale nie, nic nas nie, nie zatrzyma, my od razu wskakujemy do wody. Jesteśmy w Kaş i nie pada przynajmniej, więc jest kot. Idziemy do naszego noclegu teraz. Jednak musieliśmy zrezygnować z willi, bo ona była na takim wypiździewie, że koniec świata, a chcieliśmy spać w centrum. Ale też mamy fajniutki apartament i bardzo niedrogo, chyba po tam osiem, nie, po dziesięć euro od osoby. Z takim widoczkiem. Czego chcieć więcej? Szukamy sobie jedzonka. Jakaś fancy restauracja musi być za dziesięć złotych. <laughs> Dzisiaj dla odmianki pizza, bo już kebabem nie możemy, nie możemy tyle jeść kebabów.
Kebab, kebab.
Takie cenki są, jakby kogoś to interesowało. Niedaleko plaży, niedaleko mariny.
Niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Nie jest źle cenowo. Smacznego. Antyczny amfiteatr. Występuje Tarczyński i Tomasz. Tego debila, co mi stoi na drodze, ja nagrywać.
Wiadomo co i kogo.
<laughs> Idę na plażę, na plażę.
<laughs>
Musimy skontrolować wodę, jaka temperatura i chyba wchodzimy. Na zachodzik sobie chłopaki idą, bo mogą. Jakie mamy pomysły, to głowa mała, wchodzimy tam. <laughs> No i wjechaliśmy tutaj na te niebezpieczne tereny. Tutaj w ogóle był jakiś minigolf kiedyś. To chyba jakaś willa była albo hotel jakiś. Idziemy dalej, zobaczymy, co się tam dzieje w dół. Mamy nadzieję, że dzisiejszego, no, dzisiejszej nocy nie spędzimy na dołku tureckim.
Albo to jakaś grupa nam tego.
A to chyba też jacyś, jacyś turyści. A ubierają się, ruchali się tu normalnie.
Ten aquapark.
Ty, patrz. Opuszczony aquapark to jednak był, bo na mapie jest pokazany. I to mi się podoba taki zajazd.
Ojej.
A przerwaliśmy im chyba stosunek, bo się coś ubierała.
Fajnie. No.
<laughs> No, znaleźliśmy jakieś schody na dół. Wjeżdżamy tam jak po swoje.
Ja tu poduszki pierdolną.
No. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. O. No tutaj jest grubo.
Do wody.
Dobra, jeszcze spróbujemy zejść niżej. Do tego basenu najlepiej by było zejść. Dobra, chyba znaleźliśmy przejście na dół do basenu. Ale urbex odwalamy gruby. Tu w lewo czy w prawo? Tu. O. Mam zamiar wejść tam na ten bar. Na dach. Zobaczymy, czy to się uda. No dobry gnój tu jest.
Kurwa, to już klimacie dobry.
Ty patrz, to są zjeżdżalnie.
No.
Ty, i tu następny basen, nie? I zjeżdżalnia do tego basenu, ale jaja.
Właśnie się przebrałem.
<laughs> Właśnie się przebrał tarcza.
<laughs> I śmigam sobie.
I idziemy zjeżdżać.
Będziemy zjeżdżać na zjeżdżalnię.
Da się tam wejść? Ja tam zjadę, czekajcie. Tylko musisz to nagrać.
A tu jeszcze była druga. No.
Mocny tu jest klimat.
Nie, nie wiem, co się dzieje. <laughs> Ale chciałem cię trzymać tak w napięciu. <laughs> Gdzieś trzeba się...
Noż to sprawa.
Cicho.
O kurde. <laughs>
Człowieku. Nie wiem, czy to jest mądre.
Ja przypominam, że nie mam ubezpieczenia. <laughs>
A to moja nowa posiadłość.
My nie słynęliśmy nigdy z mądrych pomysłów. <laughs> Extra shot dziewięć volta. Pyszne. Jaka z modelkami jestem na wakacjach? Proszę Państwa, filtry są w złym stanie, a że pracuję w branży klimatyzacyjnej, to zaraz je umyjemy. Po. I coż tu się dzieje? Kebabi, kurczę, naprawdę to nie jest możliwa sytuacja.
Patrz, co gość nam daje. Thank you very much. Thank you.
My blog, yy, kebab. <laughs> Sarczyński. Żryj to. Ej. Mordo, mordo, mordo. Chcesz sztukę? A, sztuka, nie? Burek? Masz. No masz burek, kurczę. Mordeczko, ten gram będzie po pięć dyszek, chcesz? O, no chcę. Baklawa, baklawa. Pu, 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 pu. Hello, my friend. Hello.
Bu atlar çok hain, eşekler dahi, bu eşekler dahi. Elleri havada, kuzey kafada. Şekeriz ver. Aynada.